Masz perły jakieś?
Nie ma właśnie.
Dobra, leci. Dawaj.
Czekaj, podgłoszę sobie.
Podgłości trochę.
Szuka Maja sobie lata, uo, sobie na kwiatach. A czego? Sobie, sobie, sobie na śniadanie. Szuka Maja sobie lata, o, na kwiatach. A pan Gucio, panie sobie na śniadanie. Chciała, jest na kwiatach, o, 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 kwiatek. A Gucio, śniadanie.
So...
Szuka Maja sobie lata, o, ty ja sobie dziś na kwiatach. A pan Gucio, panek sobie sobie na śniadanie. Szuka Maja sobie lata, o, ty, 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 dziś na kwiatach. A pan Gucio, panek sobie sobie na śniadanie.